Cześć, witam Cię w krótkiej medytacji, dzięki której nastawisz się pozytywnie na nowy dzień. Od tego, jak zaczynasz swój dzień, zależy właściwie cały dalszy jego przebieg. Dlatego postaraj się wykonywać tę medytację jako pierwszą rzecz od razu po przebudzeniu, aby uprzedzić stare schematy oraz natłok nawykowych myśli i emocji. Leżąc jeszcze w łóżku, załóż słuchawki. Jeśli obawiasz się, że możesz zasnąć, usiądź w wygodnej pozycji z wyprostowanymi plecami. Zamknij oczy. Przeciągnij się mocno, napinając całe ciało, a potem maksymalnie się rozluźnij. Jeśli myśli i emocje związane z tym, co czeka cię dzisiaj, zdążyły cię już zaatakować, jeśli czujesz stres lub jakiekolwiek inne trudne emocje, postaraj się powrócić uwagą do stanu tuż po obudzeniu. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. A teraz weź jeden bardzo głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze na pełnym wdechu i napinając mocno całe ciało, wszystkie mięśnie, przytrzymaj jeszcze chwilę. I wypuść powietrze, rozluźniając całe ciało. Pomyśl teraz o tym wszystkim, za co czujesz wdzięczność w swoim życiu. Powiedz na głos lub w myślach: dziękuję za to łóżko, w którym mogę komfortowo spać. Dziękuję za dach nad głową. Dziękuję za ogrzewanie i ciepłą wodę. Dziękuję za wszystkie istoty, które mnie kochają i wspierają.
Dziękuję za światło dnia i za spokój nocy. Dziękuję za życie. Pomyśl, za co jeszcze czujesz wdzięczność. Wyobraź sobie nawet bardzo małe drobiazgi, które dają ci radość. Daj sobie teraz chwilę na to, aby dać temu wszystkiemu uwagę i uznanie. Zobacz te wszystkie rzeczy w wyobraźni. Mogą to być rzeczy zwyczajne, drobne, których na co dzień nawet nie zauważasz albo bierzesz za pewnik. Może to być także coś wielkiego, co ostatnio wydarzyło się w twoim życiu. Do dzieła, masz minutkę. A teraz wyobraź sobie najlepszą, wymarzoną wersję rozpoczynającego się właśnie dnia. Jeśli masz przed sobą jakąś trudną rozmowę albo sytuację, wyobraź sobie najlepszą możliwą wersję wydarzeń. Zobacz w swoich myślach pozytywne zaskoczenia, miłe zbiegi okoliczności lub po prostu doskonałą wersję wydarzeń, której pragniesz. Zobacz to wszystko. Wyobraź sobie jak najdokładniej ze wszystkimi szczegółami. A teraz wyślij tą swoją intencję w przestrzeń i niech kwantum zajmie się jej dalszym wykonaniem, a ty odpuść.
Weź głęboki wdech i z wydechem puść napięcie, pragnienia, cały lęk i stres. Pozwól, aby wszystko potoczyło się tak, jak ma się potoczyć. Odpuść kontrolę. Zrób jeszcze jeden głęboki, pełny wdech i luźny, wyzwalający wydech. A teraz powiedz na głos lub w myślach, wszystko jest dokładnie tak, jak ma być. Ufam, że życie mnie wspiera. I daj sobie chwilę, aby to poczuć, oddychając swobodnie i powoli. Poleż lub posiedź jeszcze chwilę z zamkniętymi oczami. Możesz zmienić pozycję, lekko się poruszać, przeciągnąć. Otwórz teraz powoli oczy. Rozejrzyj się dookoła. Uśmiechnij się do siebie i świata z wdzięcznością za ten dzień. I z radością powoli wstań. Miłego, cudownego dnia.